Cześć, witam Was w pierwszym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Ja nazywam się 007plMinecraft, no i chciałbym Was zaprosić do naszej wspólnej gry. Zacznijmy sobie od stworzenia nowego świata na survivalu. Nazwiemy go może Przygody z Minecraft, przygody. Przygody, dobra. Pierwszy odcinek będzie nudny, bo wiadomo, będzie trzeba znaleźć i dom i wszystko. No już myślę, że pozostałe będą trochę lepsze. Oj. Moment, bo mi się tutaj coś zbugowało. Okej. Zaznaczymy sobie miejsce naturalnego spawnu. Okej, mniej więcej tak to będzie wyglądało. Zbijemy sobie parę drzew. Okej, chyba tyle starczy. Crafting table. Teraz trzeba zrobimy patyki. Dobra, na razie tylko patyki i siekierę, przepraszam, i kilof, bo za chwilę pokopiemy bruk. Tylko zejdziemy trochę pod ziemię. Chyba że tam raczej nie. Okej. Spoczko. Gdzieś tu się wychodzi? Aha, tu. Fajnie. Spoczko. Teraz zróbmy sobie narzędzie już takie brukowe, czyli kilof.
Siekierę. Miecz. Łopatę. Okej. Co ja zrobiłem? Dobra. Znajdziemy sobie jakąś miejscówkę na pierwszy dom. Bo tutaj za bardzo nie ma gdzie. Pójdźmy sobie tam najpierw, zobacz. O, krówki! Krówki trzeba zabić. Dobrze. Aha, tak tylko powiem, że jak będzie mi lagowało Minecrafta, to na chwilę go po prostu... O, tak jak teraz. Tak tylko wyłączę. O, spoczko. Okej. Tutaj może będzie węgiel. O, jest węgiel. Pokopmy go sobie. Dobra, trochę węgla już mamy. Nie trochę, a nawet dużo. No to chodźmy tam. Zobaczmy, co tam jest. Tam jest chyba morze. Tak. Chyba. Ups. No to pójdźmy w takim razie tam. O, krówki, kolejne krówki, fajnie. Oj, sorry, tu coś mi się włączyło. Sorki. Wielkie sorki. Oki. Jest owca, będzie można sobie zrobić łóżko.
Tylko trochę pozabijamy jeszcze krówek. Krówki, chodź tu. Dobra, idziemy do owcy. Do owcu. Nie no. Dobra, sorry. Okej. Teraz chodź ty. Dobra, więcej ich sobie. Ale tylko białe, żeby tamte czarne w ekwipunku miejsca zbytnio nie zajmowały, chociaż na razie dużo go nie potrzebuję. Dobra. Teraz może poszukamy sobie miejsca na jakąś pierwszą chatkę. No i będziemy chyba kończyć ten odcinek. Dobra. Trochę jeszcze drzewo sobie porąbiemy. Spoczko. Dobra. Jeżeli słyszycie trochę telewizor, to sorry. Bo teraz nie mam zbytnio możliwości, żeby go ściszyć, więc z góry sorry. Tu. No nie, znowu woda. Żadnej jaskini tutaj nawet nie ma. Co mnie martwi. Naprawdę. Spoczko. Tam jest jakaś góra. Niemała. Jest też chyba jaskinia. Fajnie by było, jakbyśmy znaleźli żelazo. Poczekajcie, tylko sprawdzę, jak mi tam czas z nagrywaniem leci. Czekajcie. Tak, właśnie się przekonałem, że już muszę kończyć, więc do zobaczenia do następnego odcinka. Dzięki. Cześć i na razie.